Cześć, jestem Marcin, a to jest kanał Wasze Forum Dialogu. Dziś poruszę temat, jak Polska przejmuje inicjatywę i rolę przywódczą w Europie. Rosyjska agresja i wyniszczające działania przeciwko Ukrainie utworzyły nową dynamikę polityczną na starym kontynencie. Jak dobrze wiecie, po wybuchu wojny Berlin i Paryż nie obejmuje przewodnictwa, a kraje południowe trzymają się na dystans. Według wielu analityków Polska, kraje skandynawskie, Wielka Brytania, a nawet kraje bałtyckie przejmą stery w Europie.
И во исполнение ратифицированных Федеральным собранием двадцать второго февраля сего года договоров о дружбе и взаимопомощи с Донецкой Народной Республикой и Луганской Народной Республикой, мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Od początku wojny w Ukrainie wyłoniło się kilka państw, które modelują strategię polityki bezpieczeństwa w Europie na wzór U S A. Wśród krajów Unii Europejskiej jest to głównie Polska, Finlandia, poza tym Wielka Brytania. Wśród tych krajów skupiają się inne kraje, które podzielają widzenie rosyjskiej polityki jako zła. Są to Czechy, Słowacja, Szwecja, Norwegia, Dania, Holandia. Tę grupę państw łączy obecnie wspólny interes, jakim jest bezpieczeństwo i pogląd, że przywództwo polityczne największych państw Unii Europejskiej, Niemiec, Francji czy Włoch stało się niewystarczające. Tę grupę łączą też działania, stałe dostarczenie Ukrainie broni na dużą skalę, pobudzanie europejskiej dyskusji o rozszerzeniu pomocy wojskowej dla Kijowa.
Powiem Państwu, że jestem tutaj umiarkowanie sceptyczny, umiarkowanie pesymistyczny, ponieważ Niemcy bronią się przed tym jak diabeł przed święconą wodą. Nie chcą posyłać nowoczesnego swojego sprzętu, w szczególności tych, tych leopardów.
Jak widzicie, rok po wybuchu wojny na Ukrainie Berlinowi i Paryżowi trudno na zdecydowaną walkę z Rosją, tylko polityczna retoryka. Zwłaszcza że Rosja jest fundamentalnym zagrożeniem dla kontynentu starego. We Francji przypomina się, że Rosja nie może być upokorzona pod żadnym pozorem, a w Niemczech polityczno-partyjne spory dotyczące wsparcia Ukrainy. Tutaj się otworzyła szansa, aby Polska przejęła stery w tej części Europy. Podczas gdy Europa Zachodnia chce wierzyć, że pomoc udzielana Ukrainie powstrzyma wojnę pod względem geograficznym, Europa Wschodnia inaczej interpretuje rosyjską napaść.
Poland now is one of the most influential countries in Europe. It is taking the lead on Ukraine.
It is taking the lead whether or not they follow. So we see Poland changing from a country ten, fifteen years ago that hid, that avoided, that always obeyed others, to one
Wiele spośród tych krajów miało bolesne doświadczenia z rosyjskim sąsiadem. Kraje bałtyckie przez dziesięciolecia były okupowane przez Związek Radziecki, Finlandia walczyła z Armią Czerwoną o przetrwanie, a Polska i Czechy były wasalami Moskwy.
Więc to myślę, że to jest trochę tak, że, że Scholzowi jest się bardzo trudno pogodzić z tym, że Niemcy tracą pozycję lidera, a to jest już fakt dokonany w tej chwili i to widać.
A to na własną prośbę się wszystko dzieje.
Trzeba sobie uświadomić, że Polska, licząca najwięcej mieszkańców w Unii Europejskiej na wschodzie oraz tradycyjnie będąc średnim mocarstwem w tym regionie, predysponuje do bycia tym liderem w Europie.
Ще не вмерла України i sława, i wola. Ще nam, bracia Ukraińcy, uśmiechnie się dola. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Witaję was, bracia.
Bezpieczeństwo Europy zależy teraz od zdolności Polski oraz krajów ze wschodu i północy Europy do szybkiego utworzenia grupy zdolnej do działania w stałej koordynacji z U S A. Jest to pilnie potrzebne, bo sytuacja militarna na Ukrainie jest poważna. Rosja najwyraźniej przygotowuje się do zdecydowanego uderzenia. Wizyta amerykańskiego prezydenta Joe Bidena pokazuje, jaką Polska rolę przejmuje w Europie. Nie możemy zapomnieć o relacji polsko-amerykańskiej. Wzrosły one na znaczeniu od momentu wybuchu wojny na Ukrainie. Rola dwustronnych relacji Polski i U S A znacznie się polepszyły. Polska jest koniecznym aliantem na wschodniej flance, głównie chodzi o sprawy bezpieczeństwa. Z polskiej perspektywy bardzo ważnym dniem wizyty prezydenta U S A Joe Bidena było spotkanie Grupy Bukaresztańskiej, gdzie ustalono wzmocnienie wschodniej flanki NATO oraz rozwój współpracy militarnej. Jak widzicie, Polska ma szansę zostać liderem tej części Europy, a nawet całej Europy. Tylko żeby rządzący potrafili to wykorzystać, a nam nic nie pozostaje innego, jak trzymać za nich kciuki. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie.